Siemano, widzowie, a tak po prostu dołączymy sobie do kolegi. Co on może robić na tym prywatnym serwerze? A bo przewróciła mi się moja tej puszka. Ała. Dobra, mogę. Hej, Arek, co tam? Do... do... Dobrze. A, U, C, C, I, L, B? A u ciebie? Co? Co ja dostałem? Nie. Co ja dostałem? Kuszę. Czemu ja mam nagle wszystkie bronie? Nie. Jeszcze trzysta dwadzieścia kluczy. Nie, ja kupuję swoją... Ja kupuję wyrzutnię. Ja zbieram na wyrzutnię ognia. czterysta kluczy. Ja. Nie. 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 Widzowie, ja kończę.